Witam serdecznie po raz kolejny na pokładzie projektu Da Vinci. Dzisiaj zupełnie nietypowo. Chciałbym wyjaśnić może, skąd w ogóle pomysł na budowę kampera. Kupiłem auto 8 lat temu, ale nigdy nie myślałem, żeby robić tego tak otwarcie na kanale, otworzyć kanał. Wtedy tego nie było zresztą 8 lat temu chyba. Interesując się tematem, doszedłem do odcinków naszych rodzimych tutaj, gdzie ludzie twierdzą, że budują vany. Jak to wykonują, nieważne. Ważne jest to, że w pewnym momencie wypuszczony został materiał jakby szkoleniowy, za który chcieli jakieś duże pieniądze. To było tam chyba 1000 zł za materiał na płycie DVD. I stwierdziłem, że jeżeli za coś takiego trzeba płacić takie pieniądze, to zacząłem na ten temat myśleć i tak widzę, że są dwa typy ludzi, którzy są techniczni, czyli biorą jakąś rzecz z, nie wiem, ze zdjęcia, z filmu i rozbierają na czynniki pierwsze, tak jak ja, i robią to. I takim ludziom taki kurs chyba w ogóle nie jest do niczego potrzebny, ponieważ mają ten dar jakiś taki techniczny i sobie z tym radzą. Natomiast druga grupa ludzi, która nie ma tej smykałki takiej technicznej, lepszą formą kursu byłoby po prostu miejsce, gdzie ludzie mogą przyjechać ze swoim problemem i ktoś im pomoże go rozwiązać. Tak mi się wydaje, takie mam odczucie. Swoją wiedzę, swoje doświadczenie mechanika samochodowego musiałem rozbudować o elektrykę, ale przede wszystkim o stolarstwo. Oglądając przede wszystkim materiały z zagranicy, anglo-, niemieckojęzyczne, przede wszystkim tam znalazłem bardzo dużo inspiracji i te rzeczy, które robię u siebie w kamperze, pochodzą właśnie z takich materiałów. Gdzieś komuś napisałem, że czy widział program na przykład z Centauriona 1200. No i ktoś mi odpisał, że to jest nie leży w jego zainteresowaniach. To nie chodzi o zainteresowania, nie chodzi o O to, że nie buduję tego typu auta, tylko chodzi o inspirację, o znalezienie fajnego pomysłu, a nie powielania rzeczy, które są oklepane i które nie mają walorów estetycznych, tak, ponieważ ja chcę przywiązywać wagę do estetyki w granicach oczywiście jakiegoś tam rozsądku. Można mi zarzucić różne rzeczy, mam przerost formy nad treścią, może tak, ale chcę zrobić coś ciekawego, coś fajnego, coś innego i materiały, na których pracuję, są inne. Dlatego swój kanał, jak otwierałem, to otwierałem z taką myślą, żeby pokazać inne możliwości, inne rozwiązania, inną technologię, ale nie chować jej dla siebie, tylko po prostu, jeżeli ktoś by chciał mnie naśladować, ktoś by chciał wykorzystać te materiały, które znajdzie u mnie, będzie wiedział, jak to wykorzystać, jak to zrobić, z jaką technologią. Mało tego, są osoby, które do mnie dzwonią, przyjeżdżają na miejsce, oglądają, pytają i to też jest fajne. Dla mnie, otwierając ten kanał, taką miałem myśl przewodnią, że jeżeli ktoś będzie chciał pomocy, to ja pomogę. Oprócz filmów i materiałów filmowych, jakie gdzieś tam sobie poukładałem i spisywałem, również dwie książki znalazły miejsce. To jest książka w języku niemieckim Ulricha Dolda, Wohnmobil selbst ausbauen und optimieren. I druga książka to jest, akurat mam przy sobie na warsztacie, Build Your Own Overland Camper. Kosztowała 200 zł. To są materiały, które można powiedzieć nie dotyczą budowy naszych kamperów, tego typu kamperów, ale czy na pewno? Znajduje się tutaj tyle wiedzy technicznej, jak zrobić pewne rzeczy, meble, jak zrobić elektrykę, jak zrobić inwertery, jakie inwertery dobrać, jak instalację elektryczną zbudować, że uważam, nie powinno się odrzucać tego typu materiałów, tylko powinno się dokształcić właśnie w tej dziedzinie. Dzisiejszy odcinek niestety będzie ciutkę inny, ponieważ utknąłem z pracą nad swoim projektem ze względu na braki maszynowe. Pracowałem i do tej pory był używany ten Była używana ta piła stołowa, która tutaj teraz w tej chwili jest. Poukładało się tak, że znajomy zaproponował mi przeróbkę tej maszyny całej na trochę jakby wyższy model, na trochę wyższy poziom, może tak. Dlatego rozbudowałem tą maszynę o frezarkę. Jest piła ta, która była, i jest stolik jezdny. Chcąc zrobić meble, chcąc zrobić szafki, szuflady, w tej chwili chciałbym to zrobić. Mam ograniczenia sprzętowe, które muszę nadrobić, dlatego dzisiaj, bardzo przepraszam, nie będzie materiału z budowy kampera. Postaram się jak najszybciej nadrobić zaległości, natomiast w tej chwili chciałbym podzielić się materiałem z budowy narzędzi. Ostatnio gdzieś tam na internecie też, ponieważ cały czas oglądam i śledzę ludzi, którzy budują, którzy chcą zbudować coś tam. Takie pytanie gdzieś tam się często przewija, czy można zbudować kampera, vana bez piły stołowej. Ja nie wyobrażam sobie zrobienia tego bez frezarki. Kwestia jest, jaki efekt chcemy osiągnąć. Czy robimy to tylko po najniższej linii oporu, czy szukamy czegoś fajnego, co będzie cieszyć nasze oczy również. No i taki ja mam takie przesłanie, żeby to, co zrobię, żeby mnie cieszyło, żebym miał radość. Wiadomo, jednego będzie cieszyła, nie wiem, półeczka zwykła wycięta. Kogoś innego już to nie będzie cieszyło, będzie razić to, że ta półeczka jest niewykończona, że nie ma obrzeży, że nie ma odpowiednich rantów wykończonych. Są to szczegóły, o które ja się czepiam, ale czepiam się siebie. Zresztą materiały, które są do tej pory przeze mnie nakręcone, pokazują, że nie szukam łatwych rozwiązań, nie szukam rzeczy, które są na rynku. Chociażby podłoga, którą założyłem do mojego, zamontowałem w moim kamperze, znalazłem właśnie na niemieckojęzycznym programie Explorer Magazine D. Tam redaktor naczelny buduje akurat kampera wyprawowego z napędem na 6 kół, to na bazie Volvo, starego militarnego Volvo. I można powiedzieć, to nie jest zakres mojego kampera, ale inspiracją dla mnie było to, co on zrobił z podłogą, właśnie z takiego materiału. Nie do przecenienia materiał i dlatego też u mnie znalazł swoje miejsce.
Drzwiczki do szafek. Nie chciałem, żeby były zwykłe, proste. Chciałem, żeby szukałem czegoś, ponieważ takie drobne detale są ozdobnikami naszych pomieszczeń. Dlatego też drzwiczki, które są u mnie, pochodzą z projektu Centurion 1200 i Morello Palace. Wyglądają troszeczkę inaczej. Mogą się podobać, nie muszą się podobać. Każdy robi to według własnego uznania. Natomiast ja chciałem, żeby to wyglądało zupełnie, zupełnie inaczej. I do następnych kroków, które chcę zrobić, które też są inne, potrzebna mi jest właśnie maszyna troszeczkę bardziej rozbudowana, bo nie jestem w stanie tego zrobić na zwykłej pile stołowej, zwykłej frezarce. Muszę ten swój park maszynowy troszeczkę rozbudować, ale żeby wiedzieć, że to w ogóle mogę zrobić, no trzeba mieć jakąś tam wiedzę stolarską. Tej wiedzy stolarskiej nie miałem. Podpatrywałem kanały. Tutaj akurat nasz polski jeden, Dom i Drewno. Ja pana Jarka Ostaszewskiego z małżonką. Bardzo fajny, bardzo fajny program, kanał, jeżeli chodzi o materiałoznawstwo, prowadzi żona pana Jarka. Tam mogłem zdobyć wiedzę na temat sklejek przede wszystkim i zastosowaniu ich, możliwości zastosowania, które powinno się, które nie powinno się stosować. Bardzo dużo anglojęzycznych kanałów stolarskich, które pokazuje możliwości rozbudowy właśnie maszyn. To znaczy każda jedna maszyna stolarska, piła stołowa może być rozbudowana o te dodatkowe rzeczy, które będę chciał zrobić. Najpierw będą odcinki z budowy tego stołu do tego poziomu, na którym jesteśmy teraz w tej chwili. Nie będzie to też chronologicznie, ponieważ niestety w komputerze wysypał mi się twardy dysk i zabrał troszeczkę materiału ze sobą, ale ogólny zarys taki, może już nie szczegółowy. Blaty do maszyny nie są moim produktem, ponieważ to jest stal 6 mm. Było to robione zrobił to dla mnie mój serdeczny kolega, który pracuje w zakładzie ślusarskim na maszynach CNC i po prostu przygotował dla mnie taki blat do maszyny. Cała reszta jest zrobiona już przeze mnie.
Wykorzystałem urządzenia, które posiadałem, czyli piła stołowa, to jest zagłębiarka. Akurat tutaj taki troszeczkę ewenement, bo to jest enerdowskiej jeszcze produkcji trójfazowa ręczna zagłębiarka, która waży chyba ze 30 kg. Stół ma 52 cm bodajże długości do tej zagłębiarki. Frezarka, którą używałem wcześniej do rowków, do oświetlenia w listwach, wykonywałem rowki pod listwy oświetleniowe LED. Ta frezarka trafiła na, to jest frezarka górnowrzecionowa, trafiła teraz na stół. I te rzeczy, które będę teraz robił, to będę rozbudowywał właśnie ten swój park, czyli dodatkowo do tej maszyny dorobię stół do cięć krzyżowych, żeby mógł zrobić fajną podłogę, wykończenie tej podłogi, blatu, można powiedzieć blat, chociażby prosty przykład blatu, sklejka, najczęściej najbardziej popularny materiał w budowie kamperów, vanów. Niewykończona też może być, też jakoś tam wygląda. Natomiast na dwóch kanałach, właśnie na Mobilor Magazyn DE, jeden z odcinków zawiera 6 sposobów na wykończenie obrzeży w blatach, w meblach, w zależności od tego, jak chcemy to wykończyć. Dodatkowo znalazłem 6 sposobów na wykończenie blatu kuchennego już, ale drzewem. Dlatego rozbudowałem o frezarkę, ponieważ do tego niestety trzeba zrobić, musi być frezarka. Mało tego, do tej frezarki musi być jeszcze oprzyrządowanie, dlatego dwie rzeczy, które zrobię, to stół do cięcia krzyżowego do piły i przykładnica dodatkowa. Będę korzystał oczywiście z tej przykładnicy, jeżeli będę mógł, natomiast musi być jeszcze jedna przykładnica do frezarki. Przepraszam, że się rozgadałem. Ten odcinek dzisiejszy jest prologiem do krótkiej serii o rozbudowie maszyn, które pomogą mi, a może nie tylko mi, pomogą mi w dalszej budowie, rozbudowie mojego kampera. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki z budowy urządzeń i z budowy kampera.